To koniec Simpsonów Fortnite. Ta piękna mapa już nigdy nie wróci. Ale nie ma co się załamywać, pora na chapter 7. Dzisiaj zobaczycie event i pierwszą grę w nowym rozdziale. Zostawcie łapkę w górę, suba dzwonkiem i zapraszam na nasz serwer Discord.
I tyle, pozdro. Ciekawe, co Fortnite ugotuje. O! Jest! W końcu. Dobra, działa. Zaczynamy. O! Ej, co to? Co, gdzie my jesteśmy? Co to? Co to za biuro?
Uwzględniłeś rozbieżności między wymiarami?
My mamy gdzieś iść? A, przenosi... O, Fall Guys! A, chciałem koronkę. O! Playboi Carti! To jest ta współpraca, co będzie. Yo! O, teraz skaczemy na brzuchu. Starego. Wstawaj. O, o, Hatsune Miku, no tutaj będzie taka mieszanka z kolaboracji w tym chapterze, że to <laughs> szkoda, ale... O! Ej, co to jest? Ej, dobra, ten event mi się na razie zaczyna podobać. O, Star Warsy znowu. Znaczy nie znowu, że ten, ale... O, Prop Hunt. Aha, będziemy teraz tak przerzucać. Ej, żeby mi gry nie wydupcyło zaraz, bo to wiecie. To jest potężnie. O. Gdzie my jesteśmy? Co to?
To nie wygląda jak wyspa.
A to wygląda na całe mnóstwo.
O my g, co to? Jakiś potwór z mackami. O, co się dzieje? O, Godzilla, Godzilla, Godzilla. Po tego Avengers. Aha, Jezu. Nie, szczerze, powiem tak szczerze, to dziwnie wygląda. Jakiś żółwie ninja, Avengers. Dziwnie to trochę wygląda. Grając w tą grę od tylu lat, od pierwszego sezonu, jaki był jakikolwiek w tej grze, jestem w szoku, co tu się dzieje. O, dopuszczaj mnie. Teraz iść. Co my mamy? Mamy jakąś broń. A nie mogę zobaczyć tabem. Ale mi się śpieszy, więc nie, nie, nie. O, wow. No to nieźle. To tu Transformers. Nie wiem, powalone to. Nie, że tyle widzieć współprac w tej gierce, to jest powalone. I widzieć to w jednym miejscu, to jest w ogóle też hit. Dobra, lecimy. O, dupce. No to się nieźle. Ale co, ja mam coś strzelać? Nie no, raczej to nie będzie i tak miało jakiegoś wpływu. Albo może. O, teraz te K-pop, jakaś muzyczka się zapowiada.
O, ale muzyczka! Mam nadzieję, że będzie słychać, bo musiałem ściszyć tak, żeby nie było słychać. Co ja mam strzelać? To bo ja nie wiem, to robaki? Nie, nie mogę strzelać. O, to są te, a nie, to są gracze, czy to są... O, mogę teraz strzelać. Ja nie wiem, ja mam do tych robaków, czy... A, do niego nawalać. Chyba. Nawalamy. Raczej mi się wydaje, że w jego klatę to wygląda, jakby to był jakiś słaby punkt, ale... Znaczy obstawiam, że to nie będzie miało różnicy, postrzelam w niego i to tak ma być. Ja chcę zobaczyć, gdzie my się znajdujemy. Ło, no to za długo se popatrzyłem. Pozdro. Czuję się jak Kobe Bryant. Dobra, idziemy. O! No i to ta nowa współpraca, nie pamiętam, jak się nazywało, bo no nie będę ukrywał, ja zbytnio nie oglądałem jakichkolwiek filmów, ale... Tu współpraca, w której darmowy skinek będzie do zdobycia. Ło, ratuje nas! Niczym rycerz na białym koniu. Let's go! Nie wiem, no musimy dudnić tego chłopa, co nie? O nie! Nasza Godzilla i małpka, co oni? Wow! Ty, Kevin, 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 Kevin! Ten co, kurde! Dobra, no chyba musimy niego dudnić. Jeśli mam bardziej ochotę rozglądać się, co się tutaj dzieje. Miś! Tylko jakiś inny niż zawsze był. Inny niż kiedykolwiek miś. Yo! Ronaldinho, Ronaldinho, what the hell?
No żaden Ronaldinho, kur...
Ale Sigma! Jo, jak dupnął. Okej, okej. O, coś się buduje, coś się buduje, coś się buduje. Ej, to chyba nowa mapa. Nie, to jest mapa z poprzedniego sezonu, jo? Kurde, to jest z poprzedniego chyba sezonu. Albo nie wiem, ja nie wiem, ja pod koniec wróciłem już z tego chapteru. Aha, czarna dziura? Znowu? A, znowu! Okej, okej. A czemu nie mam dźwięku? Chyba po prostu tak ma być, albo nie wiem. Ja miałem wszystko bynajmniej podgłośnione. Ty, tu wszystkie są pokazane chaptery i sezony. Ty, jo, ale topka. O, tu chapter drugi, jeżeli się nie myliłem z tym Battlebusem, co nie? A czy mi się zdawało? Okej, czekamy. No ja nie skipuję, niech to przejdzie do końca. Niech se to leci. Ale coś czuję, że to już jest chyba koniec eventu.
Chyba. A, zacięło. No to fajnie. No to nieźle. Nie wiem, zdupcyło się coś. Nie leci.
Niestety event się zaciął, więc przejdźmy już do nowego karnetu.
Skinek. No myślę, że generalnie najlepszy skinek z karnetu chyba. No spoko skinek. No i tu taka edycja stylu. Taka edycja stylu. No i taki skinek. A tu jakaś reaktywacja. A, i na reaktywacji możecie odblokować coś do niego. Skinek. No i taka edycja skórki. Tu mamy skin z współpracy. No i edycja. To, gdyby tego nie miał, to by był skin o wiele lepszy. Bez tego. No i tu ostatni skinek. No i tu edycja. Dodatkowe nagrody. Tu taka jeansowa bardziej. No i tu jakieś trzy. A, to jest do każdego dodatkowe tak nagrody. Dobra. No ciekawe ten karnet zrobili. Jakoś tak. No o, i też będą takie trzy. No to pewnie będzie tak samo jak zawsze, czyli takie kolory różne do skina. Nie no, karnecik ogólnie spoko, uważam.
To tyle z karnetu, pora na mecz w nowym rozdziale.
I co? Płyniemy, płyniemy. Mamy to. Mapa tak wygląda. I nikogo nie mam obok siebie. Więc to nie jest jakieś takie lipne. A nie, dobra, są. Tu ktoś jest. Nie wiem, gierka też na razie. Kurde, FPS-y trochę w gierce mi się zdaje, że... O, tu jest typek. Ty, ej, dobra, ta MK jest fajna. Przyjemnie się z niej strzela z tego celowniczka. Oj, to jest posłuch. Z siostrą się klepiemy. Dobra, leży. Też to była Jinx. Ty, no na razie fajne te bronie, przyjemne. Ale to, jeśli chodzi o strzelanie z nich. Pójdziemy na Kongo. Sorry, jeżeli w tym odcinku będę mniej rozmowny, ale jest późno. A tego się nie da otworzyć? O, da się. O kuźwa, co to za miejscowa przegigantyczna. Ej, czemu ja znikłem? Czekać, muszę coś zobaczyć, bo oglądałem przed chwilą i coś było, że się edytowanie buguje. Dobra, mi się nie buguje chyba. Ogólnie sezon miał być o 3:00, a jest 2:00 w nocy. Więc albo nawet wcześniej możliwe, że go uruchomili. Nie wiem o której, bo się kąpałem. I specjalnie dla was o tej późnej porze nagrywam dla was mordeczki. Ja no, ta MK jest zajebista. Ta MK jest zajebista. O, tu jest ten nowy plecak. Wezmę go specjalnie dla was, żeby go stestować. Dobra. Więc on tak działa.
Tak se działa ten plecak. Tutaj, jak widzicie, tak się zmieniło. O, to jest do jazdy. Podobno Battle Bus w ogóle będzie, więc to nie ma końca całkowitego Battle Busa. Battle Bus ma wrócić. No, mówili coś, że strefa się podobno zmieniła, ale dla mnie działa, nie wiem, chyba tak samo. Nie odczuwam żadnej różnicy. Generalnie zdarzają się losowe eventy, że na przykład może być mnóstwo riftów. No ogólnie ładnie to wygląda wszystko. To też fajnie, że ta strefa tak trochę, ta mapa inaczej wygląda, fajnie to wszystko. Więc takie, myślę, nowości bardziej uważam na plus. Nie wiem, próbujemy to wygrać. Zjedziemy, bo potrzebuję sobie zgarnąć te masy. 5 graczy zostało. Chciałbym, żeby ci gracze nie byli mocni. Po prostu... O, są takie launchpady, co zawsze były na tych górach. Dobra, zauważyłem kolejną rzecz chyba, jaką dodali. Jak skaczecie i lecicie na ziemię, to się trzęsie ekran. Nie, ale sezon fajny. Nie wiem, przyjemny, przyjemny. Wydaje mi się, że będę grał. Więc nie wiem, no spróbujcie sobie tutaj, może wam podoba się. Wiem, że jest dużo zwolenników, że ten Fortnite nowy to jest do dupy i tak dalej, ale jednak to jest gra i gra musi się rozwijać. To trzeba też wziąć pod uwagę. To, że Fortnite ma tyle współprac, to trzeba tylko powiedzieć, że firmy mogą pozazdrościć Epicowi. No muszą, muszą po prostu. Będziemy lecieć loty. Zaznaczymy coś na tym. Może tu wyląduje. O, tam jest chyba klepa. Nie wiem, liczę, że nie będę trafił na za mocnych graczy. Chcę wygrać tę gierkę. O Jezu. O, raz tylko go strzeliłem, już chłopiec na mnie nagrzany. Chcę launchpadem? Chcę. Luźna ręka. Nie dajemy się. O Jezu. Czemu nie strzeliło? Dobra, też shotgun będę musiał się wyuczyć. No nic. No nic, przegraliśmy.
Niestety, przez to, że Czerep przegrał i nie udało mu się zdobyć parasolki, ale udało mu się wygrać mecz poza nagrywkami, to przed wami klip z parasolki za zwycięstwo. To by było na tyle w tym materiale. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem oraz zapraszamy na nasz serwer Discord. Siemanko!